Mam świeżo założoną Google Classroom wraz z jednymi zajęciami utworzonymi za pomocą przycisku plus, a następnie Utwórz zajęcia. Po kliknięciu na zajęcia znajdziemy się w zakładce Strumień, gdzie widzimy kod zajęć, który możemy wyświetlić naszym uczniom. Aby dodać materiały lekcyjne, należy przejść do zakładki Zadania, a następnie kliknąć przycisk Utwórz. Mamy tu do wyboru kilka rodzajów zadań, z których możemy korzystać. Na początku jednak warto utworzyć temat, który w Google Classroom jest odpowiednikiem lekcji. Dzięki temu tworzone zadania będziemy mogli przyporządkować do poszczególnych tematów. Teraz możemy już przystąpić do dodawania materiałów lekcyjnych. Zacznijmy od dodania prezentacji stworzonej w programie Prezentacje Google. W tym miejscu możemy dodać istniejący już plik lub utworzyć nowy. Wybiorę też temat, do którego plik będzie przyporządkowany. Możemy także zamieszczać linki do materiałów zewnętrznych. W tym miejscu wstawię więc link do serwisu Quizlet, który umożliwia tworzenie ćwiczeń m.in. do nauki języków obcych. Następnie dodam projekt, który będzie sprawdzianem dla uczniów do samodzielnego przerobienia. W tym celu stworzyłem wcześniej formularz Google. Formularz ten wcześniej ustawiłem jako test. Dzięki temu system samodzielnie sprawdzi odpowiedzi uczniów. W kolejnym kroku dodam pracę do samodzielnego napisania. Wykorzystam do tego dokumenty Google.
Dodając dokument, zaznaczę opcję Utwórz kopię dla każdego ucznia. Dzięki temu Google Classroom zrobi dokładnie to, to znaczy wygeneruje osobny plik dla każdego ucznia. Przez to mogą oni indywidualnie napisać pracę i odesłać ją do komentarza lub oceny. Następnie ułożę moje materiały w takiej kolejności, w jakiej powinny być. I to wszystko. Omówiłem tu podstawy korzystania z platformy edukacyjnej Google Classroom. Po więcej informacji zapraszam na witrynę eduvista.pl.